Witam Was, moi drodzy, w kolejnym poradniku Farming 19 i dzisiaj zajmiemy się hodowlą owiec. Kto tu otworzył drzwi? Co jest? Dlaczego drzwi są otworzone? Więc tak. Najpierw musimy kupić zagrodę dla zwierząt. Znajdziemy ją w tym miejscu. W takiej szopie, tutaj zagrody dla zwierząt. Potem będziemy potrzebowali mocnego, silnego traktora, kosiarki, którą znajdziemy tutaj, i przyczepy samozbierającej, którą znajdziemy obok kosiarki. Będziemy te rzeczy potrzebujemy do koszenia trawy, czyli pożywienia dla owiec. Inaczej niestety zaczną nam zdychać. Więc musielibyśmy tego uniknąć, więc kosimy trawę i od razu przyczepa samozbierająca zaczyna pracować. Czyli przyczepa nam się sama zbiera, a my tylko tutaj podjeżdżamy, to im się uzupełnia. Mam tu ogólnie owiec, mam tak z 50, ponieważ każda owca kosztuje 1000 dolarów. Właśnie, nie powiedziałem, gdzie się owce kupuje. Owce znajdziemy, klikamy ESC, mamy taką mapę, klikamy handlarz i klikamy spację, klikamy R, tu są moje owce. Wszystkie owce moje, więc jak widzicie, jest ich dużo. No a wy możecie tutaj sobie wybrać owcę, jaką chcecie do swojej zagrody. Mi pokazują się owce, tylko owce i pamiętajcie, że nie możecie kupić owiec przed tym, jak nie macie zagrody, ponieważ nie będziecie mogli, nie możecie kupić zwierzęcia, które nie ma zagrody. Nawet wam pokażę, ja teraz nie będę pokazywał, jak to wygląda, bo już mam zagrodę, ale po prostu nie możecie kupić, jak zanim nie kupicie oczywiście no pastwiska. No dobrze, no wracamy do tych naszych owieczek. No i to chyba by było na tyle z tych na dzisiaj z odcinka.
I dzisiaj może jeszcze wleci, jak się nimi opiekować. No a cóż, ja was żegnam. Więc do widzenia, cześć i pa pa.